MTTolo T V przedstawia.
Wygrywaliśmy dwa zero, ale, ale ja znam wartość gospodarzy i wiedziałem, że jest to kawał zespołu z charakterem i, i, i będą walczyli do końca. No i wykorzystali nasze błędy, strzelili dwie bramki. No mecz derbowy na remis. Jedno, co, co, się, co, co mogę podkreślić, że chyba stały na, na niezłym poziomie, bo, bo widać było pod koniec meczu żadnego zespołu nie, ten remis nie zadowalał. I jedni i drudzy chcieli, chcieli ten mecz wygrać. No, jest remis, cieszymy się z tego punktu, bo, bo jest na trudnym terenie zdobyty. Powoli myśli, jesteśmy myślami już przy następnym meczu.
Chyba sprawiedliwie.
No, trzeba przyjąć to, co jest, bo, bo tego już nie zmienimy. Wynik został ustalony, mecz się skończył, także tu już nic więcej nie zrobimy, dogrywki nie będzie. No, dosyć taki, bym powiedział, dramatyczny mecz, bo yy, musieliśmy gonić cały czas. Dostaliśmy gola w ostatniej minucie pierwszej połowy, taki rzut karny, bym powiedział, bardzo problematyczny. Ale to, to jest gol i do szatni zeszliśmy z, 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 z tą no, przewagą gości. No i chcieliśmy tu w drugiej połowie odrobić, z tym, że no, było to podyktowane tym, że będziemy się odkrywać i, no i właśnie goście wykorzystali tą, tą nasze odkrycie się i podwyższyli wynik na dwa zero i wtedy już nie mieliśmy nic też do stracenia i różne zmiany, które zrobiłem, były już podyktowane tym, żeby, żeby no, maksymalnie wykorzystać to, ten potencjał, który mamy, żeby tutaj no, ratować ten mecz i myślę, że się udało i w końcówce to moim zdaniem my byliśmy bliżsi, powiedzmy, tego zwycięstwa, bo tamte dwie sytuacje no, były takie dosyć dobre i, i wystarczyło wepchnąć piłkę do bramki, ale myślę, że bardzo ciekawy mecz. Zastanawiałem się, jaki będzie i powiem, że wszyscy mówili, że mecz walki czy coś. Była walka, ale ja uważam, że obydwie drużyny grały bardzo dobry futbol i tych sytuacji by obdzielił naprawdę wiele meczów i dla mnie to jeden z lepszych meczów, jakie widziałem teraz w trzeciej lidze. Dziękuję.